Przejdziemy sobie teraz do USDCAD, do popularnego Kanadyjczyka. Te linie nie będą nam potrzebne z tego powodu, iż no, cena wyraźnie nam konsoliduje. Ta konsolidacja trwa już od wielu dni, praktycznie już jest ponad miesiąc, jak poruszamy się w tej konsolidacji. Aczkolwiek w jej ramach możemy wyznaczyć ciekawą strukturę, z tego powodu, że jeżeli w ten sposób pociągniemy sobie linię trendu spadkowego oraz wyznaczymy tutaj bardzo silne wsparcie, to będziemy mieli klarowny obraz tego, że ta konsolidacja powoli przeradza nam się w trójkąt prostokątny spadkowy. Dlatego też, jeżeli faktycznie ten układ się dopełni i to powinniśmy w najbliższych dniach, nie wiem, czy to dzisiaj będzie możliwe, że o godzinie 16, jeżeli będziemy mieli te dane, jeżeli będą te dane nieco lepsze dla Kanadyjczyka, jeżeli te PMI będą na wyższych poziomach niż prognozowane, no to może to być ten impuls dla Kanadyjczyka, który da podstawy do tego, że wybijemy to bardzo silne wsparcie i będziemy realizować ten szeroki trójkąt prostokątny. Potencjalny zasięg dla tego trójkąta oceniam w tym rejonie cenowym, gdzie mamy zlokalizowaną lokalną strefę popytową na 1,21, <coughs> przepraszam, 1,2100. Tak więc nie dość, że strefa popytowa dosyć czytelna, to jeszcze okrągły psychologiczny poziom. Tak więc potencjał do spadków na podstawie tego trójkąta jest dosyć spory i myślę, że nawet można myśleć o zajęciu pozycji na podstawie sell stopa poniżej tego wsparcia, co również będę rozważał. Będę musiał najpierw obserwować reakcję ceny. Jeżeli my wejdziemy jeszcze wewnątrz tego trójkąta nieco niższym interwałem czasowym, no to bardzo możliwe, że jednak nie przebijemy jeszcze tego bezpośrednio, czyli będziemy mieli ruch wzrostowy. W tym celu należy oczekiwać raczej na Londyn i tutaj jeżeli po godzinie 9 pojawi się impuls wzrostowy, to można oczekiwać, że jeszcze dociągniemy te wzrosty przed ostatecznym atakiem na to kluczowe wsparcie. No i docelowym poziomem dla wzrostów dla strony popytowej w dniu dzisiejszym to będzie okolica okrągłego poziomu 1,2500. Jeżeli faktycznie chcemy zachować ten scenariusz, w którym przebijamy te dolne ograniczenie, to wsparcie, no to myślę, że cena raczej już nie powinna wybijać kolejny raz maksimów. Myślę, że jeżeli te maksima zostaną jednak wybite, czyli mowa tutaj o 1,2560, no to ten scenariusz z tym szerokim trójkątem i jego wybiciem dołem może być mocno No, mocno zanegowany. Tak więc obserwujemy, jak cena będzie się zachowywać w przypadku ruchów wzrostowych i można szukać wybicia już wcześniej. Można już szukać tych reakcji spadkowych wcześniej i zająć pozycję spadków już wewnątrz tego trójkąta na podstawie tych poziomów 1,2500 bądź maksymalnie 1,2550.